Jak widzicie, zdjęcie tego jabłka zostało za bardzo naświetlone i kolory są takie wyblakłe. Jabłko nie jest czerwone, tylko bardziej pomarańczowe. Aby to zmienić, wybiorę właśnie polecenie zakres koloru do zaznaczenia tych pomarańczowych fragmentów. Otwiera mi się takie okienko, gdzie najpierw kliknę w wybrany fragment zdjęcia, czyli właśnie tutaj w ten pomarańczowy. I teraz na podglądzie widzę, jak będzie wyglądało zaznaczenie. Za pomocą suwaka tolerancja ustawię taką tolerancję, żeby zaznaczyć interesujący mnie fragment. Mogę podgląd selekcji oglądać na głównym zdjęciu albo w skali szarości, albo na czarnej macie, białej macie lub w szybkiej masce. Ja wolę, żeby zdjęcie było oryginalne, a selekcję oglądać tylko tutaj. Także w tym momencie tak by wyglądała selekcja. To, co jest białe, to by było zaznaczone. Oczywiście mogę dodawać jeszcze odpowiednie kolory, wybierając próbnik ze znaczkiem plus. I teraz kliknę w to. Zmniejszę może trochę selekcję. Albo odejmować. Wtedy wybieram próbnik ze znakiem minus. Jeżeli zaznaczę opcję odwrotność, to będę miała zaznaczone wszystko poza tym, co wybrałam. Myślę, że tak będzie dobrze. Klikam zatem OK. Teraz wtopię selekcję za pomocą polecenia wtapianie na na przykład trzy piksele i za pomocą polecenia dopasuj barwa nasycenie zmienię odcień pomarańczowego na bardziej czerwony. Tak będzie dobrze. Wybieram zatem OK, odznaczę selekcję za pomocą kontrol D i teraz zobaczcie, jak wyglądało jabłko w oryginale, a jak wygląda po zmienieniu danego zakresu kolorów. Jeżeli jestem już przy opcji zakres koloru, pokażę Wam jedną ciekawostkę. Wybiorę sobie to polecenie I tutaj, oprócz dowolnych kolorów, które mogę pobierać ze zdjęcia, mogę zaznaczać podstawowe kolory. Jeżeli wybiorę czerwony, to zostaną zaznaczone wszystkie czerwienie. Jak widzicie, opcja tolerancja jest w tym momencie niedostępna. Żółte, zielone, nie ma na tym zdjęciu żadnych zieleni, więc nic nie jest zaznaczone. Niebieskie. Ale na samym końcu jest bardzo ciekawa opcja poza przestrzenią kolorów, która zaznacza na obrazku w trybie R G B albo L A B wszystkie te kolory, które nie mieszczą się w przestrzeni kolorów C M Y K. Co oznacza, że jeżeli teraz kliknę OK, zostaną zaznaczone te kolory, które po konwersji z R G B na C M Y K będą stwarzały jakieś problemy. Możemy teraz je dowolnie zmienić tak, żeby uniknąć w przyszłości problemów. Teraz na przykładzie innego zdjęcia pokażę Wam, jak można modyfikować zaznaczenie.